Cześć! Pomimo podobieństwa charakterystyk i takiej samej pojemności skokowej, silnik wysokoprężny w Q7 drugiej generacji nie jest taki sam jak w poprzedniku. Stał się mniej niezawodny z powodu różnego rodzaju optymalizacji. W szczególności występuje zużycie sprzęgieł wałków rozrządu, co nie jest typowe dla innych silników diesla. Po przejechaniu od 120 do 150 km łańcuch często zaczyna dzwonić, co wymaga wymiany wraz z napinaczami. W silnikach poprzedniej generacji wytrzymywały one dłużej. Należy zwrócić uwagę na wtryskiwacze, które mogą powodować wiele problemów z powodu przelewania się paliwa. Starszy silnik diesla najprawdopodobniej będzie charakteryzował się wyciekami płynu chłodzącego i oleju. Problemów jest wiele: uszczelka wymiennika ciepła, miska filtra oleju, tylna pokrywa, uszczelniacze wału korbowego oraz połączenie silnika ze skrzynią biegów. Skala nie zawsze jest taka, że problem wymaga pilnego rozwiązania. Silnik benzynowy o mocy 333 km, z żeliwnymi tulejami w aluminiowym bloku cylindrów i ulepszonym chłodzeniem w porównaniu z poprzednią wersją 3.0 TFSI. W przeciwieństwie do diesla, stał się on nieco bardziej oszczędny pod względem zużycia paliwa. Jest jednak stosunkowo mało ofert, a do tego trzeba płacić na stacjach benzynowych i podatek transportowy. Dlatego lepiej wybrać silnik na paliwo ciężkie. Turbiny obu silników wytrzymują co najmniej od 150 tysięcy do 200 tysięcy kilometrów bez konieczności wymiany. Ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów jest generalnie bardzo niezawodna, jednak na forach często można znaleźć skargi na szarpnięcia przy zmianie biegów. Przyczyną problemu nie jest sprzęt, a oprogramowanie, ponowne fleszowanie pomaga. Jeśli jednak objawy pojawiają się w Q7 z solidnym przebiegiem, problem może już leżeć w zużyciu elementów skrzyni biegów. W przypadku automatycznej skrzyni biegów obowiązuje klasyczna rekomendacja: wymiana oleju co od 60 tysięcy do 70 tysięcy kilometrów. Audi Q7 ma stały napęd na 4 koła, ale bez żadnych typowo terenowych gadżetów. Na przykład w Touaregu drugiej generacji, za dopłatą, można było otrzymać wymuszoną blokadę międzyosiową i międzykołową z tyłu oraz niski zasięg. Skrzynia biegów zazwyczaj nie sprawia problemów, o ile oczywiście któryś z poprzednich właścicieli nie użytkował samochodu jako prawdziwego SUV-a. Poślizg i zakłócenia w wymianie ciepła w jednostkach napędowych spowodowane zalegającym brudem znacznie zmniejszają ich żywotność. W takim przypadku interwencja może być konieczna już przy dość wczesnych przebiegach, nawet do 150 tysięcy kilometrów.
W przeciwieństwie do tego samego Touarega, w Audi Q7 nie znajdziemy zawieszenia sprężynowego. Nie ma jednak powodu do obaw o pneumatykę. Koncern VAG sprawił, że jest ona bardzo niezawodna we wszystkich samochodach. Cylindry są pokryte osłonami i przejeżdżają setki tysięcy kilometrów. Ale jeśli już, istnieją niedrogie, nieoryginalne zamienniki z dobrym zapasem. Jeśli długo nie naprawisz, sprężarka, przeciążona ciągłym pompowaniem powietrza, będzie domagać się wymiany. Lepiej nie dopuścić do tego stanu, problem jest widoczny wizualnie po uginaniu się zawieszenia na parkingu, a przy zakupie dzięki diagnostyce elektronicznej. Materiały premium się opłacają, wnętrze Audi Q7 przez długi czas zachowuje swój pierwotny wygląd. Choć, niestety świerszcze nie są już rzadkością nawet w segmencie premium. Należy jednak uczciwie zaznaczyć, że nie zawsze winna jest fabryka. Winny może być raczej częściowy demontaż wnętrza w przeszłości. Przyczyny mogą być różne. Izolacja akustyczna, tuning, wymiana części w ramach gwarancji. Do jakości lakieru nie ma zastrzeżeń, ale chrom może matowieć. Ciekawostka, według ekspertów nie ma możliwości cofnięcia przebiegu w przypadku cyfrowego zestawu wskaźników. Sprzedawcy mogą jednak uciec się do sztuczek, całkowicie zastępując go takim, w którym wskazania będą niższe. Albo prostszym klasycznym, do którego można się już przyzwyczaić. Samochód będzie wyglądał mniej elegancko, ale przebieg będzie prawidłowy. Spośród dostępnych opcji, dostęp bezkluczykowy najczęściej szwankuje. Zewnętrzne klamki drzwi tracą szczelność, co powoduje problemy z działaniem. Dlatego może nie warto gonić za bardzo wypasionymi egzemplarzami, zwłaszcza jeśli nie zamierzasz ubezpieczyć samochodu w ramach kasko. Audi Q7 drugiej generacji nie może zostać odholowane bez wysokiej jakości, kompleksowej diagnostyki. Lepiej zlecić to profesjonaliście i unikać miejsc, w których nie da się w pełni sprawdzić samochodu. Wiele usterek może nie zostać wykrytych podczas pobieżnej kontroli. Jeśli znasz inne awarie lub usterki, podziel się nimi w komentarzach. Twoja opinia może pomóc innym w wyborze używanego samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.